W miejscu, gdzie wyprodukowano 160 przepięknych, cudownych skarbonek 23. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A za mną część tylko załogi tego wspaniałego miejsca, które już jest gotowe do kolejnego naszego finału. Oj, się będzie działo. Siema! Siema! To samo witam w Tychach. Bardzo się cieszę, że mogliśmy tutaj przyjechać. Zwłaszcza dzisiaj, 4 grudnia. Myślałem, że w ogóle nie będzie można tutaj dojechać. Wszędzie orkiestry, wszędzie świętowanie. Wielkie, ogromne radości, bo dzisiaj jest Dzień Górnika, więc z tej okazji ogromne życzenia prosto z Warszawy, ale jestem urodzony w Gdańsku, więc jakby rozumiem całą Polskę i wszystkich ludzi, którzy doceniają waszą pracę, bo jest ciężka, niebezpieczna i w takich warunkach wykonywana, a zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie na ten temat dyskutujemy bardzo dużo. Ale wracam do puszek. Puszka wygląda w ten sposób, jest piękna, jest naprawdę świetnie zrobiona. Złożyłem ją szybciutko i zobaczyłem, jak mi się ją składa, bo to jest taki sprawdzian. My często składamy ich tysiące tutaj na potrzeby Warszawy, na potrzeby sztabu Warszawy, na to, żeby były w studiu telewizyjnym. Składają się bardzo szybko, bardzo sprawnie, ale to jest coś, co jest naszą tradycją, nie zmieniamy jej. Konstrukcja powstała wiele, wiele lat temu, jest precyzyjnie zrobiona i jest takim dowodem na to, że ludzie to robią bardzo uczciwie. Tą puszkę można palcem otworzyć, a nikt tego właśnie nie robi. Właśnie ludzie wiedzą, że to jest przeżycie, że jest to zabawa, że zbierają dla nas przedszkolaki, ale zbierają także dorośli ludzie. Tysiąc, prawie 800 sztabów, nie tylko w Polsce, ale kilkadziesiąt za granicą. 23 lata temu bym nawet nie pomyślał, że to się tak rozjedzie, zwłaszcza Wielka Brytania, Szkocja, Irlandia, ale także gramy w Vancouver. Te puszki będą po Nowym Jorku latały, będą po Chicago biegały, będą w Australii, gorącym miejscu, będą w Adelaide, będą w Sydney, będą w Paryżu, będą w Atenach, będą w Berlinie. To oznacza, że gramy wszędzie. Tam, gdzie Polacy wyjechali, mają tego ducha, którego wywieźli stąd, że się zbierało, że się pomagało, ale dzięki temu także zbieramy ogromne pieniądze. Te pieniądze później do was wracają, także i tutaj do tych, kiedy wyposażamy szpitale, te, które objęte są naszym finałem. Najbliższy finał to jest pediatria, to jest reumatologia, to jest onkologia, pulmonologia, kardiochirurgia dziecięca, ale to także ludzie w podeszłym wieku. Niedaleko stąd, bo w Katowicach u pana doktora Derejczyka jest przepiękny oddział, w którym byliśmy. Takich oddziałów jest w Polsce tylko 43, powinno być ich dwa razy tyle, ale wyposażyliśmy go od stóp do głów, czyli wyrzuciliśmy szmelc, a wprowadziliśmy fantastyczny nowy sprzęt. To także jest ukłon wobec ludzi, których tak naprawdę trochę los opuścił. Ten los nie nazywam jako, że my go tworzymy, my rodacy. To tworzy także ci, którzy sprawują władzę, bez względu na to, jakie są opcje. Przez 25 lat ci ludzie byli odpuszczeni sobie, nikt o nich nie dbał. Myślę, że trzeci finał im poświęcony jest czymś niezwykle ważnym i sygnałem dla nas, a zwłaszcza tutaj na Śląsku, gdzie Jakby klimat wokół ludzi w podeszłym wieku jest często inny, taki bardziej domowy, bardziej taki przytulający, tak się wydaje, taki dbający o rodzinę, niż to jest w innych regionach Polski. W związku z tym przypomnijmy sobie o tym, a my zrobimy wszystko, aby ten sprzęt do tych oddziałów wjeżdżał i będzie wjeżdżał przez cały czas. Pan Derejczyk już otwiera nowy oddział i ten sprzęt w przyszłym roku masowo też do niego pojedzie. Ale to jest poprzez zabawę mówienie ludziom, że musimy sobie pomagać nawzajem. Uwierzcie mi, może co mogą pozwolić na to Szwajcarzy, może Japończycy mówią, nie musicie nam pomagać, sami sobie pomożemy. A ludzie na całym świecie organizują się, żeby sobie pomóc. Czy to będzie bogata Wielka Brytania, czy bogata Ameryka. Tam też są fundacje, które zbierają na ich potrzeby. Dlatego my to robimy. Robimy coś, co przynosi dużo radości i te kolory tęczy mają właśnie o tym mówić. Dlatego ja mówię, jak się komuś nie podoba orkiestra, nie przeszkadzajcie, dajcie nam grać. Damy sobie radę, będziemy sobie swoje robili. Dziękuję wszystkim w Tychach i tym, którzy produkowali, ale także tym, którzy tu mają sztab. Ten sztab też tu będzie działał. Tak samo zobaczycie wolontariuszy, dbajcie o nich, uśmiechnijcie się do nich. Często to są bardzo młodzi ludzie, którzy to bardzo przeżywają, piszą do nas. Jej, czy ktoś w ogóle mi wrzuci jakiś pieniążek do skarbonki. Wrzucają, a później to do was wraca nie tylko sprzętem, ale na końcu powiem tak. Powiedzeniem, że to jest nasze, Made in Poland, że to myśmy wymyślili, że nikt takiej orkiestry na świecie nie robi. Nie traćmy tego. Budujmy to właśnie razem, a ja będę wam bardzo, bardzo dziękował. Super, że mogłem tu dzisiaj wpaść. Piękna pogoda, słońce wam przywiozłem, ale może u was wczoraj też było słońce, nie wiem. Przynajmniej w Warszawie mi go zazdroszczą, bo wysłałem SMS-a. Serdecznie pozdrawiam, idę zrobić zdjęcie z waszym prezydentem.